Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku.
Po raz kolejny Pan Bóg okazał nam swoje miłosierdzie, po, pozwalając nam przeżywać kolejny dzień i dzisiaj stawia nam poważne pytanie, kim ja jestem dla Ciebie? Ja jako Jezus Chrystus. I teraz gdzie Pan Jezus stawia to pytanie? Pan Jezus wiele rzeczy czyni, które, na nas, które są dla nas szokujące. Nikt z pobożnych Żydów nie wędrował do tego miejsca, gdzie dzisiaj przyszedł Jezus. Cezarea Filipowa, miasto zdobyte przez Rzymian i nazwane tak na cześć Cezara, znajduje się na północy. Stamtąd właśnie wypływa rzeka Jordan. Natomiast Żydzi z Galilei raczej szli na południe. Do, dokąd? Do Jerozolimy. Nikt nie chodził do pogańskiej świątyni. A Pan Jezus bierze swoich uczniów i tam ich prowadzi. Dlaczego? Dlatego, że tam istnieje kult pogan, kult pogański. Głównym bożkiem w tym miejscu jest Bóg o imieniu Pan. Był to taki pół człowiek, pół kozioł. No urodziwy to on nie był, jak to mówi kardynał Grzegorz Ryś, no taki cap. Ale zakochał się w pięknej nimfie. Kiedy ta się o tym dowiedziała, to się utopiła. Wolała się utopić, niż poślubić tego capa, czyli tego pana. A tenże po jej śmierci chodził z fujarką po górach, grał takie sentymentalne pieśni, ponieważ tęsknił za pięknością, która już przepadła, utopiła się. I to jest pierwszy kult, kult piękna. Dzisiaj bardzo mocno podkreślany. Wszystko musi być piękne, wszystko musi być wysportowane, musisz błyszczeć jak lalka. Papież Franciszek mówił kiedyś do kobiet, pamiętajcie panie, że lepsza jest gimnastyka niż kosmetyka. Pewnie i tak, ale to także odnosi się do nas, do nas mężczyzn. Oczywiście trzeba dbać o swoje zdrowie, trzeba dbać o swój wygląd, ale znowuż nie do przesady. Był tam też kult Cezara, czyli kogo? Władzy. Władza zawsze pociąga. Był też kult Baala, czyli co? Seksu, seksualności, erotyki.
doznań erotycznych, stawiania seksualności na najwyższym piedestale i wiele innych kultów, które tam się gromadziły. I w tym pogańskim miejscu Jezus pyta apostołów, a wy za kogo mnie uważacie? I Piotr odpowiada, ty jesteś Mesjasz, czyli kto? Jeżeli jestem w kulcie piękna, jeśli jestem w kulcie seksualności, cielesności, zmysłowości, w kulcie władzy, w kulcie nieakceptacji swojej historii, w kulcie wywyższania się, w kulcie dominacji, to ty jesteś Mesjasz, czyli kto? Ten, który mnie potrafi z tego wyprowadzić. I dzisiaj Pan Jezus Chrystus chce, żebyś ty wyznał Jego imię, żebyś Go obrał jako swojego Pana w swoim życiu. I to się nie dokonuje jednorazowo. To jest każda sytuacja, kiedy przed tobą staje wybór, albo świętość, albo grzeszność, albo droga życia, albo droga śmierci. Kiedy wybierasz drogę życia z Jezusem Chrystusem w oparciu o Jego Słowo, to znaczy, że wybierasz życie i wybierasz Go jako Pana swojego życia. Niech dobry Pan Jezus Chrystus nam dzisiaj błogosławi, abyśmy dokonywali właściwych wyborów, aby nas leczył, aby też nas prowadził.